Rodzeństwo. Jedno serce, dwie osoby. Może i banał, ale ten, kto dorastał u boku brata czy siostry, ten wie, że jest to więź specyficzna i unikalna. I nieważne, czy dzieli was rok czy 4 lata, zawsze ta relacja jest jedyna w swoim rodzaju, a jednocześnie wydaje się być taka sama jak u innych. Wielką zaletą przyjaźni z bratem czy siostrą jest fakt, że nigdy nie musisz się nikomu z niej tłumaczyć. Wpierw trzeba jednak przeżyć lata rywalizacji, wyzwisk, wzajemnego dokuczania, czasami i wielkiej nienawiści, by potem jako dorosły zrozumieć wartość tej relacji. Bo rodzeństwo to właśnie taka relacja, w której kochasz na tyle, by oddać nerkę, ale nie na tyle, by oddać pilota do telewizora. Posiadanie młodszej siostry to specyficzna rola w życiu brata. Bo brat z bratem to wiadomo, codzienne pranie po ryju, a przy rosole kłamanie, że jeden z drugim się potknął i puszczanie sobie oka, przynajmniej tym niespuchniętym. Siostrzyczka jednakże koniec końców staje się kobietą, co potrafi być w wielu życiowych sytuacjach bardzo cringe'owe. Moja nigdy nie miała dla mnie litości i jak dziś wspominam nasze młodzieńcze rozmowy, to aż się włos na głowie jeży od elektryzujących ciar żenady.
Jezu, siostra, ty palisz?
No tak, a co? A, bo w ciąży nie można. Już gaszę.
Siostra, domofon do ciebie.
A kto dzwoni?
Nie wiem, chyba twój chłopak?
Który?
Jak to który?
No, Krzysiek, Maciek czy Kuba? Jezu, tylko nie mów, że Martin albo Daniel. Ej, a jakbym sobie założyła konto na OnlyFans, to byś mnie subskrybował?
Kurwa, siostra.
No co?
Wiadomo, że nie, bo mi szkoda hajsu na ciebie. Ale mógłbym cię kręcić.
Ej, a co to znaczy, że ktoś jest stulejarzem i piwniczakiem?
A czemu chcesz wiedzieć?
No nic, bo moje koleżanki tak mówią o tobie. No ale zobacz, między nami jest różnica wieku. Tata jest już wiekowy. No o dziadkach to nawet nie wspomnę. Przyjdzie taki czas, kiedy zostaniesz na świecie zupełnie sam. Śmieszne, co? Ty wiesz co? Jak patrzę na twoje zdjęcie, to ty faktycznie jesteś do ojca podobny. Tak samo ulana szczurza morda.
No, a ty jesteś podobna do matki. Też wyglądasz jak trup.
Oczywiście ja, jako brat, nigdy nie pozostawałem dłużny, co to to nie. Może i siostra to też kobieta, ale to wpierw i przede wszystkim właśnie siostra.
O czym myślisz, że taki smutny jesteś?
O tym, że zawsze chciałem mieć brata.
No ale przecież masz mnie.
No właśnie. Hej, siostra, wczoraj się widziałem z tą twoją koleżanką.
No Aneta mówiła, że spoko było.
Spoko? Siostra, ja już nie jestem prawiczkiem. Dzięki za spiknięcie.
Uuu, Aneta!
Siostra, pachniesz jak babcia.
Dzisiaj patrzę na tę sytuację z żenadą, ale i swoistą nostalgią, że kiedyś te nasze relacje były takie prawdziwe i żywe, a dziś każdy zajęty sobą, swoim życiem i jakoś nie ma czasu nawet, żeby powspominać. Opowiadamy tylko, co tam w pracy, której nie znosimy, jak w związkach, które ciągle zawalamy i jakie mamy nierealne plany na przyszłość zwane marzeniami. Dorosłość ma to do siebie, że uśmierca nieco tę magię i zostawia nam tylko taką klasyczną relację międzyludzką, niby zażyłą, ale jakoś wygaszoną, jak z dobrym przyjacielem, z którym to kontakt nam się nieco rozluźnił, mimo że będziemy się znać do grobowej deski. A przecież człowiek chciałby usłyszeć raz jeszcze te wszystkie klasyki.
Nie ma rodziców, więc ja rządzę w domu. Mamo! A Grzesiek nie daje mi usiąść do komputera, teraz jest moja kolej. Tylko nie mów nic mamie, okej? Kupię ci czekoladę później. No ale dlaczego on może, a ja nie? Tata, a Grzesiek grzeboci w narzędziach! <laughs> Masz przesrane.
Dawne konspiracje nie mają większego znaczenia, przekupstwo za czekoladę czy lody nie działa, a proszenie o zaopiekowanie się Tamagotchi wydaje się być błahostką. No chyba że chodzi o karmienie krów na fejsie, ale to też już dla nas dawne dzieje. Siostra jest moim lustrem i przeciwieństwem jednocześnie. Taka dodatkowa dusza gratis, którą zgubiłem gdzieś po drodze, no chyba że tak po prostu miało być i życie weryfikuje nawet takie relacje. Razem przetrwaliśmy wiele, trochę tego dobrego i za dużo tego bardzo złego, ale jakoś tam trwamy. No bo być rodzeństwem to być dla siebie.